Jak zbudować tani dom? Dziś się dowiemy. Michał i jego żona, tak jak wielu z nas, mieszkali w bloku, ale marzyli o posiadaniu własnej działki, gdzie zbudują dom. Jednocześnie nie chcieli brać pół miliona kredytu. Aby więc było tanio, podjęli decyzję, że sami go zbudują. Tylko czy to jest możliwe, jeżeli nie jest się budowlańcem?
Faktycznie nie jestem pracownikiem budowlanym. Ani ja, ani moja żona nie mieliśmy okazji pracować nigdy na budowie. Oboje pracujemy przez internet i w internecie. No ale przygotowując się do budowy tego domu, szukaliśmy sporo informacji w internecie, jak to zrobić. Jak zrobić przekrój ściany w domu szkieletowym, jak dbać o izolację i tak dalej, i tak dalej. A podczas budowy korzystaliśmy z pomocy kilku majstrów, którzy w tych najważniejszych elementach, jak konstrukcja, czy jakieś elementy takie no, strategicznie istotne, jak elektryka, po prostu pomagali.
No jesteśmy w środku tego niewielkiego domku, ale skromnych wymiarów nie czuć w ogóle w salonie, a to dlatego, że zastosowano tutaj cztery zgrabne triki, które nam powiększyły to miejsce. Pierwszy to funkcjonalny minimalizm. Mamy tutaj stosunkowo niewiele mebli, są tylko te najważniejsze, ale tym samym ta przestrzeń nie jest zagracona. Ta ściana została niemal w całości przeszklona tym czterometrowym oknem H S T, tym samym nieco wydłużyła i otworzyła nam pokój na zewnątrz. Z kolei na drugiej ścianie znajdziemy okrągłe lustro o średnicy stu czterdziestu centymetrów i to lustro nam wydłuża salon. Ale najwięcej do tego efektu przestronności przyłożyła się wysokość pomieszczenia, ponieważ mamy tutaj dwa metry i siedemdziesiąt pięć centymetrów. Idąc dalej, mijamy przestrzeń pod schodami, gdzie znajdziemy pralkę i lodówkę, ale docelowo w tym miejscu ma stanąć zabudowa chowająca te wszystkie sprzęty. A kilka kroków dalej niewielka wnęka i kuchnia, dość efektywnie zaprojektowana, gdzie znajdziemy mnóstwo szafek i sprzętów A G D. Co ciekawe, cena tej kuchni w popularnej sieciówce razem ze sprzętami wyniosła jedyne osiem tysięcy złotych. A dla osób, które nieco sceptycznie patrzą na te wymiary, mała wskazówka, tę przestrzeń pod sufitem również można zabudować. Przed wejściem na piętro łazienka, a ta została zaprojektowana podobnie jak pozostała część tego domu, czyli z wykorzystaniem białego odcienia i złotych akcentów, ale ma dwie specjalne funkcje, które bardzo lubię w łazienkach. Pierwsza z nich to zgrabna półeczka wbudowana w ścianę, znalazła się pod kabiną prysznicową, a druga kwestia to ogrzewanie podłogowe, które rozgrzewa nasze skostniałe stópki w zimowe poranki. Tutaj jest aktywowane także włącznikiem czasowym i co więcej, grzeje nasze stópki nie tylko tu, ale również pod kabiną prysznicową.
Piętro, całe dwadzieścia osiem metrów kwadratowych. Można by tu spokojnie wydzielić dwa oddzielne pomieszczenia, ale w tej konkretnej aranżacji mamy dużą, otwartą sypialnię. Dominuje tu biały odcień, przełamany tą szarą boazerią angielską. Jednak to, co czuć od razu, kiedy tu się wchodzi, to że w odróżnieniu od wielu innych domów drewnianych, szkieletowych, na piętrze i poddaszu nie panuje zaduch i nie jest tu gorąco. To z pewnością zasługa dobrej izolacji, ale także faktu, że mamy tu dwa okna na przestrzał, które pomagają dobrze przewietrzyć te pomieszczenia. Poza tą otwartą sypialnią znajdziemy tutaj też dwa gabinety, do których wejście znajduje się od lewej i od prawej strony.
You're the strangest light in the dead of night. So stay with me, baby, 'cause without you, you know I'm blind.
Wymiary naszego budynku to pięć i pół na sześć i pół, około sześć metrów wysokości, co łącznie daje nam pięćdziesiąt sześć metrów kwadratowych użytkowych.
Po obejrzeniu tego domu być może część z Was przyzna, że nie da się mieszkać w tym domu przez cały rok. Należałoby tutaj dodać pokój dla gości, dla dziecka, małą toaletę, spiżarnię, garaż i mnóstwo innych pomieszczeń. Ale fundamentalne pytanie brzmi, po co? Po co mnożyć dodatkowe metry kwadratowe? Dobrze zaprojektowany budynek powinien odpowiadać na nasze potrzeby i być zgodny z filozofią naszego życia.
Jakiś czas temu zainteresowałem się tematem minimalizmu. No i tak zastanawiając się pod tym kątem, czy miałbym trochę większą sypialnię, to czy coś zmieniło to w moim życiu? Pewnie nie. Nasz dom ma bardzo dobrze wykorzystaną przestrzeń. Nie ma tam pustej przestrzeni, która jest nieużytkowa. Korzystamy z niej w pełen sposób. A cały dom kosztuje tyle, co kawalerka w większym mieście. Więc nie wiem, czy za pięć lat nadal będziemy tu mieszkać. Raczej moje wnuki tu nie będą mieszkać. Może zbudujemy większy, może mniejszy, może wyprowadzimy się gdzieś za granicę, wrócimy do Tajlandii. Kto wie.
Jeżdżąc przez Polskę często obserwuję takie wykończenie elewacji budynków, czyli blacha na rąbek, koniecznie w kolorze antracytowym. To bardzo modne i popularne rozwiązanie, które powoduje, że dom wygląda nowocześnie i jest odporny na działanie warunków atmosferycznych. Ale z tą blachą w pewnych konfiguracjach wiąże się pewna wada, a brzmi ona następująco.
Niestety, ta blacha hałasuje. I ten hałas przypomina trochę dźwięk z horroru. Na co dzień nie jest to przesadnie mocno słyszalne. Na przykład jak świeci słońce, jest gorąco, to blacha gdzieś tam sobie lekko strzeli. Ale jak mocno wieje wiatr powyżej trzydziestu pięciu kilometrów na godzinę, no to jest taki łopot jak z horroru.
Jesteśmy w Borach Tucholskich, regionie, gdzie w ostatnich latach dosyć często pojawiały się silne, porywiste wiatry. Te wiatry na działce sąsiadującej z domem Michała zdążyły już powalić kilka drzew, a dom naszego bohatera jak stał, tak stoi.
Ile ja dyskusji stoczyłem na ten temat, czy dom drewniany, czy jednak murowany. Ale badania pokazują bardzo jasno. Jeżeli przyjdzie bardzo silny wiatr typu tornado, to czy drewniany, czy murowany i tak go zmiecie z planszy. Natomiast przy takim wietrze, który zdarza się w Polsce, dom drewniany całkowicie sobie z nim poradzi. Okazuje się, że drewno po prostu jest bardziej elastyczne niż dom murowany i mieliśmy tu kilka mocniejszych wiatrów i dom sobie spokojnie poradził.
Przewagą domów drewnianych nad murowanymi jest fakt, że ciepło się w nich szybciej rozchodzi. Co to oznacza w praktyce? Ano to, że jeżeli wejdziemy do takiego nieogrzanego domu i rozpalimy tam w kominku, to już po godzinie możemy cieszyć się komfortową temperaturą wewnątrz. Z tym jednak wiąże się nierozerwalnie jedna wada. Takie domy szybciej się wychładzają. Jak wobec tego został ocieplony, aby dobrze się w nim żyło, a rachunki nie zjadły właścicieli?
Trochę trudno dokładnie policzyć koszty utrzymania takiego domu, głównie ze względu na koszty ogrzewania. Nam na całą zimę wystarczy jakieś cztery i pół, może pięć metrów sześciennych drewna, czyli mniej więcej ta drewutnia. Um, ale oprócz tego takie koszty stałe, które mamy, no to jest prąd, mniej więcej dwieście pięćdziesiąt do trzystu złotych miesięcznie i woda jakieś pięćdziesiąt siedemdziesiąt złotych. I to koniec. Jeśli chodzi o konstrukcję naszego budynku, to teraz zależy od której strony patrząc, czy od strony blachy, czy od strony elewacji drewnianej, ale zasada jest bardzo prosta. Jest zewnętrzna część elewacji, jest powierzchnia dylatacja, czyli łata kontrłata, następnie płyta sztejko, to jest płyta taka docieplająca, w konstrukcji dwadzieścia pięć centymetrów wełny drzewnej, następnie od środka mamy znowu dylatację i płytę karton gipsową.
Lokalizacja tej działki jest cudowna, idealna dla osób, które uwielbiają przebywanie na łonie natury. Trudno jest ten efekt osiągnąć w mieście, dlatego decydując się na zakup takiej nieruchomości, musimy być świadomi tego, że mnóstwo czasu spędzimy w samochodzie albo w środkach masowej komunikacji, dojeżdżając do restauracji, szkół, szpitali, do fryzjera czy do kina chociażby. To tak zwany zgniły kompromis, bo mamy idealną działkę, ale problem w postaci komunikacji. Michał jednak znalazł rozwiązanie z tej sytuacji.
Szczerze powiedziawszy, teraz to do miasta jeździmy za karę. Bardzo spodobało nam się życie w lesie, na łące, na polu, z dala od ludzi. Możemy sobie na to pozwolić, bo oboje pracujemy zdalnie. Moja żona ma sklep internetowy, sprzedaje swoją własną biżuterię ręcznie robioną. Ja natomiast wydaję swoje książki, kursy, mam też agencję marketingową, to jest coś, czym się zajmuję. Natomiast teraz jak do miasta jedziemy, to albo na duże zakupy, albo jest to cała impreza, wtedy jedziemy na randkę, do dobrej restauracji i spędzamy tam miło czas.
Mamy tu stosunkowo niewielki metraż, bo pięćdziesiąt sześć metrów kwadratowych powierzchni użytkowej, ale ten dom był budowany w trakcie pandemii, o której dobrze wiemy, że wtedy ceny materiałów budowlanych poszybowały w kosmos. Jak zatem ten fakt wpłynął na finalny koszt inwestycji?
Zamieszkaliśmy tutaj we wrześniu dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. No i musicie wiedzieć, że jestem taki bardzo dokładny, jeśli chodzi o liczenie wszystkich możliwych kosztów, więc cenę, którą wam podam, ona ma w sobie wszystko. Łącznie z moim paliwem na dojazd na budowę, każdym kolankiem, każdą kupioną śrubką, wszystko, co tylko jest tylko możliwe w cenie tej budowy się tam znajduje. Więc jeśli chodzi o stan deweloperski, taki zamknięty, to wyszło około dziewięćdziesiąt tysięcy złotych, a stan już taki pod klucz z wyposażeniem, meblami, przyłączami, wszystkim, wszystkim, co tylko i wyłącznie jest możliwe, to sto osiemdziesiąt pięć tysięcy złotych razem z tarasem i gankiem. Czy dałoby się zbudować ten dom taniej? Oczywiście, że tak. Nam zależało na pewnym designie i pewnym standardzie życia. Między innymi położyliśmy sporo nacisk na materiały ekologiczne. Gdyby zamiast wełny drzewnej zastosować wełnę szklaną, to pewnie cena byłaby przez pół. Gdyby polować na płytki na promocji, to też byłoby znacznie, znacznie taniej. Myślę, że spokojnie trzydzieści tysięcy oszczędności można byłoby w ten sposób zrobić.
Taras. Kiedy posiadamy dom, wydaje się być on obowiązkowym elementem programu. Co prawda jest to taki dodatkowy projekt, który trochę zżera nasze nerwy i budżet uszczuplony budową domu, ale Michał znalazł sposób, jak zbudować taras tanio i szybko.
Jednym z małych błędów, które popełniliśmy, było niewylanie posadzki pod taras od razu, bo to po prostu było dużo dodatkowej niepotrzebnej pracy. Jeszcze raz wylewanie betonu, szalunkowanie i tak dalej, i tak dalej. Natomiast cały taras wyszedł około cztery i pół tysiąca złotych.
Choć obecne czasy nie sprzyjają tanim budowom, to przykład Michała pokazuje, że przy dobrej organizacji i planie pracy nie musimy wydawać milionów złotych, aby mieszkać w swoim domu.
I don't know where to go, I've got ten people I know. Stuck in sticky stuff, it gets tricky when you're low. It's a long life when you don't know where to go. I'm not sure what to